Do I see something white somewhere?
Dobra córka.
Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję, dziękuję bardzo.
No, ale ten, najważniejsze mamcia chciała wam przekazać co?
No, żebyście wszyscy chodzili na badania regularne, bo czasami to ratuje życie. I
Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym weekendowym vlogu. A dzisiaj jest sobota. Wczoraj był bardzo chill dzień, a po kilka dniu, pełnych dniów w żłobku i w przedszkolu, on, dziewczynki dają znać, że się razem bawią w samochodzie. A no, my jedziemy do Galerii Północnej i tam jest event, zostaliśmy zaproszeni. Zaraz wam wszystko opowiem.
Baby, I just wanna tell you that. No, no, no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care.
Słuchajcie, firma Cocodrillo e, nas zaprosiła na tą akcję, na ten event w Galerii Północnej tutaj w Warszawie, ale oni e, działają z fundacją zaczytani kropka org, podlinkuję poniżej, poniżej tą fundację i oni po prostu mocno wspierają czytelnictwo wśród dzieci i organizują właśnie takie eventy, gdzie można wstawić swoje książki stare i oni potem rozdają te książki dla osób, które potrzebują, dla różnych organizacji. I naprawdę super, super sprawa, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że nas zaprosili. Podsłuchaliśmy sobie książeczkę, dziewczynki trochę pokolorowały. No i zwiedziliśmy <laughs> Galerię Północną, które pierwszy raz czy drugi raz tam było. Też dużo było fajnych halloweenowych rzeczy, a które dziewczynki mogły się popatrzeć. Ja też się popatrzyłam na inspirację na ten rok. To jak powiedziałam, organizację, fundację podlinkuję poniżej. Myślę, że bardzo taka ciekawa sprawa. Słuchajcie, tutaj nie wiedziałam, czy to pokazać. No, mama jest w szpitalu. Nie wiem, mamcia, po prostu chcieliśmy podkreślić, najważniejsze to jest to, żeby badać się regularnie, tak, mamcia?
Tak.
No, bo tutaj dobrze, że poszłaś i się zbadałaś. Kwiatuszki ode mnie. Dobra córka. <laughs>
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję bardzo.
No, ale ten, najważniejsze mamcia chciała wam przekazać co?
No, żebyście wszyscy chodzili na badania regularne, bo czasami to ratuje życie i właśnie się to u mnie stało. Nawet nie wiedziałam o tym, że mogę mieć takie problemy. W pewni aktywna, na regularnej diecie.
I okazało się, że mam zatkaną prawą y, żyłę prowadzącą do serca w dziewięćdziesięciu procentach. No i czekam na zabieg. Jak widzicie, jestem popodłączana. Um, I tylko dlatego, że robiłam regularnie badania.
No to jak...
Tak się stało, że żyję, nie, ma, nie miałam zawału i nie doprowadziłam, przez badania nie doprowadziłam do a, zawału serca.
No i to jest kluczowe, słuchajcie, dbajcie o siebie, badajcie się. Be like Ula. Dużo się ruszajcie i trzymajcie kciuki, że...
I, te, <laughs> i trzymajcie kciuki.
Bo w poniedziałek, to jak będziecie to oglądać, to mama będzie prawdopodobnie już po zabiegu.
Zabiegu.
No. Witamy w kolejnym dniu. Chciałam wam pokazać, co wczoraj e, kupiliśmy. Matylda, chcesz pokazać swoją sukienkę?
Którą wczoraj kupiliśmy Wajany.
Wczoraj kupiliśmy, tak, Vaiana, czy Moana po American English. E, no i ona kosztowała trzydzieści złotych i już jest na Halloween. Emcia będzie dynią w tym roku.
<laughs>
So też przygotowanie na Halloween. Um, kupiliśmy to czapka na główkę.
Mamusia, co to? Czapka?
No.
Mogę ją przymierzyć?
E, wiesz co, chcę... Dobra. Um, w tym roku prawdopodobnie będziemy w Warszawie na Halloween. Jeszcze tam sprawdzamy niektóre rzeczy. Um, no, na, na Wszystkich Świętych fajnie by było być e, i pójść na Powązki, powiem szczerze, um, bo tam mam prababcię. No ale e, zobaczymy, jak wyjdzie. O, taka czapka.
Tak?
No.
Zaraz nie mają takie.
A, takie korzenie. Jaka śmieszna.
<laughs> Emma, to?
No, e, dla M C też e, to w T K Maxie kupiliśmy i w T K Maxie kupiłam e, dwie takie książki Little People Big Dreams.
Okay. Emma, do you want to be dinner?
Nie wiem, czy słyszeliście o tych książek. Normalnie kosztują około pięćdziesiąt złotych, a te teraz kosztowały trzydzieści złotych, co jest nawet taniej niż e, w Stanach byśmy mogli kupić. I to jest e, dla mnie naprawdę super rzecz. A bardzo lubię tą serię książek, jest ich teraz mnóstwo. Um, polujemy teraz na e, Marie Curie, ale tutaj, jak mówię, tu jest bardzo dużo ciekawych postać.
Emma to? Emma, put on this pumpkin.
Um, i byłam w szoku, że te książki są w T K Maxie, so bardzo, bardzo fajnie. Chyba zaraz poczytamy, co Emma?
Emma, Emma, put on the pumpkin.
No.
Emma, put
I dla Emci e, wczoraj szukaliśmy, szukaliśmy dla obu dziewczynek buty na zimę, na jesień i dla Emci znaleźliśmy te buciki. Um, z, w Half Price.
Emma, put this on.
Nie wiem, czy znacie ten sklep, ale ceny tam były naprawdę bardzo ciekawe.
Put this on.
Markowe rzeczy za bardzo dobrą cenę.
Nie no.
A te buciki kupiliśmy za siedemdziesiąt dwa złote.
Um, outfit Moany za trzydzieści. Dobra, idziemy się pobawić, co? Czy czytamy? Chcesz czytać książeczki? Nie. A włoski przypiemy?
No, że ja muszę być dynią.
Uh-oh. Matylda będzie dynią. Gdzie ty jesteś? Matylda będzie dynią na Halloween, tak? Tak, będzie, będzie dynią na Halloween. O, popatrz, na ciebie pasuje.
Tak.
<laughs> Super. That's too cute. You make a cute pumpkin. <laughs>
Nie.
Dobra, zostawiłam dzieci w domu. Byłam na spacerku z Emą. Mi zasnęła i przyjechałam do mamy z jedzeniem. Um, z mamą trochę nie narzekamy na warunki, bo naprawdę warunki tutaj są super, a gdzie mama jest w szpitalu. Ale no jedzenie jest trochę dziwne, bo na oddziale kardiologii podają na przykład rzeczy, które nie są zdrowe dla serca, jak wędliny i tak dalej. I moja mama takich rzeczy nie je. Co przywiozę, przywiozłam jej owoce, a, no i pójdziemy sobie na spacer, bo cały czas mam monitorowane serce, to, to lekarze powiedzieli, że może iść na spacer. Pójdziemy sobie na taki wolny spacer. Um, I co? I wracam do domu i ze znajomymi się spotykamy, a odpalamy grilla i takie ostatnie okazje właśnie, żeby robić takie letnie rzeczy, tak jak grill i tak dalej. No i muszę wam powiedzieć, że mama mnie mocno zmotywowała, żeby pójść też na badania. Um, to zapisuję się jutro, wszystkie badania się zapisuję. A i też dla dziewczynek sprzątam właśnie samochód po różnych dziecięcych rzeczach. Dobra, lecę. No ja już wróciłam do domku, właśnie szykuję obiad dla nas wszystkich. Muszę wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że znajomi przychodzą. Dawno tak się nie spotkaliśmy w takim gronie, so fajnie, fajnie, fajnie. A też Maja, ta moja koleżanka, mi pożycza um, maszynę do szycia, bo bym bardzo chciała. Wyznaczyłam sobie właśnie ten czas, yy, wrzesień, żeby zacząć i mam nadzieję, że skończyć ten projekt z tymi kocami dla dziewczynek i dla mnie. No, John już yy, zaczął grillować, czy, czy zaczyna grillować. No i jeszcze chcę tutaj stół ogarnąć, a jak mnie nie było, to odkurzacz odkurzał. <laughs> Ten robot sprzątający włączyliśmy. No i dziewczynki były na zewnątrz z Johnem, fajnie się tam pobawili, wysyłali mi zdjęcia.
E, no i co? Jak u Uli? Ula jest ok. Jak mówiłam na początku, tam kilka minut temu, jak oglądaliście, bardzo jest ym, trochę zawiedziona, jeśli chodzi o jedzenie. A, no bo dzisiaj na przykład była szynka konserwowa na śniadanie. Co mnie dziwi, no na oddziale kardiologii takie rzeczy, ale okej. A, no ale e, mówiła, że, że wszyscy bardzo mili, e, bardzo też jest taka pod miłym wrażeniem, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o pracowników, są dużo pozytywnych rzeczy też mówi.
Emma, yes. One, one, two, three. Ready or not, here I come. Where could my girls be? Where could my girls be? Are they here? Are they here? Do I see something white somewhere? Ah, Emma got me. Where's Matilda? See if you can find Matilda. A baby. <laughs> Good girl.
Dobra, kochani, tutaj zakończę tego vloga. Um, dużo się działo w tym weekend, dużo nie pokazywałam, bo wiecie, no nie chcę nagrywać e, mamy, tylko mama chciała tam właśnie przekazać, żeby się badać i dbać o to. A też ten czas z dziewczynkami, tak, nie wiem, chciałam to mieć tylko dla siebie. Nie wiem, czy to ma sens, co ja mówię, ale po prostu chciałam jakoś je bardziej, mocniej w ten weekend przytulać. Dużo mamy kontakt z mamą teraz online'owo, online czy przez S M S-y i tak dalej. A my głównie piszemy do siebie przez Facebook Messenger, dlatego mówię online'owo. A i mama dzisiaj będzie miała zabieg, prawdopodobnie dali jej czas o pomiędzy czternastą a dwudziestą, prawdopodobnie jutro wyjdzie ze szpitala. So cieszę się, że to tak w miarę szybko e, przebiegło. Um, no i taki, jak mówię, no dbajcie o siebie, to jest najważniejsze. E, jak ten filmik wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma i John, który sobie robi lunch, życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!